Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Jak twoje wrażenia po dzisiejszym konkursie? Gratuluję miejsca na podium. Jakie były twoje skoki? Jakie masz odczucia?
Znaczy, tak jak tutaj wcześniej wspomniałem, dzisiaj był trudny konkurs. Może nie, tego nie wspominałem, natomiast dzisiejszy konkurs był dosyć trudny dla nas. Z tego względu, że zawody były na małej skoczni, a jeszcze niedawno skakaliśmy na mamuciej. My mieliśmy tą przewagę, że pomiędzy jednymi zawodami, tymi Vikersund, a tymi tutaj skakaliśmy, trenowaliśmy na mniejszej skoczni. No i dzisiaj te zawody były też przy takich zmiennych warunkach. Raz wiało lekko z tyłu, raz wiało lekko z przodu, a na takiej skoczni jak tutaj, no ten wiaterek bardzo wypacza warunki. <laughs> Wypacza odległości.
I jak wrażenia w ogóle w całym teamie? Spodziewaliście się takiego rezultatu? Jakie były wasze oczekiwania przed tymi zawodami?
Znaczy, jeżeli chodzi o nasz team, to na pewno każdy z nas wierzył głęboko, wierzył i wierzy dalej, że będziemy odnosić sukcesy. Każdy z nas ma ogromne serce do walki. No i zawsze chcemy po prostu skakać jak najlepiej. Natomiast wiem, że dzisiaj nie byliśmy w gronie faworytów, nie byliśmy, nikt nie stawiał nas na tak wysokim miejscu, bo tak naprawdę jesteśmy jeszcze wciąż bardzo młodą drużyną, która cały czas się uczy. Ja uczę się troszkę innej roli, jaką teraz dane mi jest odgrywać. Ci młodzi chłopcy, którzy jeszcze juniorzy też uczą się startować właśnie w Pucharze Świata. Także taki sukces to dla nas naprawdę wielkie wydarzenie i taki zastrzyk bardzo pozytywnej energii do dalszej pracy.
Myślisz, że byłoby wam może łatwiej, gdyby te zawody rozegrane jednak na dużej skoczni, a nie na tej mniejszej?
Znaczy może teraz nie warto sobie gdybać, czy byłoby łatwiej, czy nie byłoby łatwiej, bo uważam, że trzecie miejsce jest rewelacją dla nas. Ja nie ukrywam, że wolę skakać na większych skoczniach, natomiast te zawody były rozgrywane tutaj, trzeba było się szybko przestawić, przystosować do nowej skoczni. Tak jak powiedziałem, pierwszy raz tutaj skakałem na niej, miałem tylko jeden skok próbny, no i wyszło bardzo dobrze.
A jeżeli chodzi o jak gdyby aferę z kaskiem, jakie są twoje odczucia i dlaczego cały sezon udawało ci się <laughs> skakać z nimi? To było jakieś niedopatrzenie?
A to pytanie nie proszę kierować nie do mnie, a do ludzi, którzy się tym zajmują.
Dobrze, dziękuję bardzo, powodzenia.
Proszę bardzo.
A jak ci się skakało w dzisiejszym konkursie? Jak oceniasz warunki i swoje skoki?
Warunki są bardzo zmienne, wiatr strasznie kręci, jest bardzo mocny wiatr, dlatego przełożyli zawody na skocznię mniejszą. Jakoś swoje skoki oceniam średnio, mogłem skoczyć troszkę lepiej. W pierwszym skoku popełniłem błąd za progiem, troszkę skrzyżowały mi się narty i z tego nie było metru, musiałem to korygować w locie.
Pohjimmainen hyppy 89 metriä.
A drugi skok był dość dobry, czy tak przynajmniej czułem, jeszcze nie uzgodniłem tego z trenerami, no, ale metry były lepsze.
89 meters for Martin Koch, Austria, leading by 19.5 points ahead of Germany.
Wiatr może też miałem troszkę lepszy, ale do tego też trzeba umieć to wykorzystać i skoczyć do tego dobry skok.
Ja kolmannen ryhmän jälkeen Itävalta johtaa pisteen 785.
A jak się czujesz po wielu podróżach? Teraz wróciłeś z Erzurum, a teraz znowu do Finlandii.
Saksa 19,5 pistettä jäljessä.
Czujesz się zmęczony tymi podróżami?
No tak, troszkę jestem już zmęczony tym sezonem, ale na takie zawody aż chce się jeździć, to jest jednak puchar świata i jest motywacja, żeby jeździć cały czas.
Puola, Slovenia, Norja, Japani, Venäjä ja Suomi. Siinä järjestys ennen neljättä ryhmää ja neljäs ryhmä hypätään sitten käännetyssä hyppyjärjestyksessä niin, että
Dziękuję bardzo i powodzenia jutro.
Dziękuję.
edetään kahdeksikosta.
Jak opisałbyś wrażenia ze skakania na tej skoczni? Kiedyś na treningach na niej skakałeś i jakie były twoje skoki dzisiaj?
Oddałem dzisiaj trzy dobre, równe skoki, wydaje mi się. Troszkę teraz mi się nie udało, znaczy dobrze, wydawało mi się wszystko dobrze na progu. I no skurcze w powietrzu dostałem w nogach i nie dałem rady w ogóle telemarkować telemarkiem, myślałem, że się w ogóle wywrócę. No ale jakoś mi poszło dobrze.
A co myślisz o tym, że zmieniono skocznię z tej dużej na mniejszą? I dzisiaj...
Myślę, że to jest dobry pomysł, bo to jednak jest mniejsza skocznia i te warunki nie przeszkadzają tak jak na dużej, bo dzisiaj mogłoby być dużo upadków, mogłoby być dużo takich niebezpiecznych sytuacji, myślę.
Ja sieltä Ville leijailee ihan komean näköisen hypyn ja hienoa paluuta Ville tekee pitkän loukkaantumisen jälkeen 88 metriä.
No, na tej skoczni mi się fajnie skacze. Skakałem tu może dwa razy. No i myślę, że dzisiaj równe dobre skoki oddałem i jestem zadowolony z tego.
88 meters for Ville Larinto in his comeback competition here in his hometown.
A stawiasz sobie jakieś cele na jutro?
Chciałbym na pewno zdobyć pierwsze punkty Pucharu Świata, bo jeszcze nie zdobyłem. Mam nadzieję, że jest duża szansa, bo teraz mi się naprawdę bardzo dobrze skacze i mam powtarzalność w skokach. No i zobaczymy jutro, co będzie.
To dziękuję i powodzenia jutro.
Proszę.